Unboxing i jednocześnie zaprezentuję Wam model Jelcza. Jest to jelcz wywrotka. Więc zacznijmy sobie od odpakowania naszego modelu. Później Wam jeszcze o tym powiem, ale teraz weźmy sobie go, rozpakujmy ten model. Tak się prezentuje model Jelcz trzysta siedemnaście. Weźmy sobie go. Na początek odkręćmy, to są potrzebne nam małe śrubokręt, no mały śrubokręt krzyżakowy. Wystarczy do tego właśnie użyć krzyżakowego śrubokręta, żeby odkręcić go od podstawki. Dobra. Pudełko możemy sobie oczywiście zachować. Wykona- kabina modelu wykonana jest oczywiście z metalu, natomiast podwozie i kiper wykonany jest z plastiku. Koła są zrobione z gumy, felgę mają plastikową. Znajdziemy tutaj paliwa oraz trzy inne zbiorniki. Znajdziemy pod, pod spodem znajdziemy rurę wydechową, koło, dodatkowe koło, napęd, przednie koła i tylne koła, ramę. W tylnej części pojazdu znajdziemy błotniki tylne, światła tylne oraz mocowanie kipera. Na drugiej stronie pojazdu znajdziemy zbiornik paliwa, drugi zbiornik paliwa, koła oraz, więc przejdźmy teraz do samej kabiny. Kabina, jak mówiłem, jest metalowa. Mamy tutaj widoczne wytłoczenia na drzwiach. Mamy dosyć masywne lusterka, których nie da się po prostu w żaden sposób zepsuć, więc to jest akurat na plus tego modelu. Mamy tutaj również szyby. We wnętrzu pojazdu możemy zauważyć kierownicę, hamulec ręczny oraz pokrywę silnika i tablicę rozdzielczą.
Na przodzie modelu mamy dwa światła, dwa reflektory oraz dwa y, prostokątne migacze czy kierunkowskazy. Znajdziemy również kratkę, jak widzicie, jest tak ładnie, pięknie wytłoczona tutaj. Na, na górze znajdziemy napis widoczny, widoczny napis Jelcz oraz y, tu po bokach są kratki wentylacyjne od silnika. Znajdziemy również dwa schodki po lewej i po prawej stronie, klamki, szyby. No nie podobają, jeżeli chodzi, przejdźmy może teraz do rzeczy, które mi się w tym modelu nie podobają, no, no słabo trochę są wykonane te wycieraczki, a tak to to nie mam za bardzo do czego się tutaj przyczepić. Model prezentuje się na około w ten sposób. Jeszcze wam potem dam przebitki z tego. No, fajny Jelcz. Więc to już było na tyle w tym odcinku. Mam nadzieję, że odcinek wam się podobał. Zostawcie łapkę w górę, jeżeli chcecie więcej prezentacji takich właśnie tego typu modeli. No i co? Widzimy się już w następnym odcinku, a teraz zapraszam. Może, może przeczytam wam jeszcze trochę o Jelczu. Dowiemy się, co to tak, tak właściwie, jak było produko-, jak wyglądała produkcja Jelcza, więc przeczytam wam krótki tekst, znaczy krótki opis tego, co mieliśmy na z tyłu, na, na, z tego, co mieliśmy na opakowaniu, więc Jelcz trzysta siedemnaście, polski pojazd samowyładowczy, tak zwany, krótkiego zasięgu, produkowany był w jelczańskich zakładach samochodowych w Jelczu, Laskowcach. Pojazd posiadał krótką dwumiejscową kabinę o handlowym symbolu jeden jeden trzy K. Produkowaną seryjnie począwszy od roku tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego drugiego roku, produkcję zakończono w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym drugim roku. Pełna nazwa handlowa pojazdu Jelcz S H L trzy W trzysta siedemnaście myślnik osiemdziesiąt dwa. Pojazd ze względu na swoje wszechstronne zastosowania nie, nie, nienagannie sprawdzał się w wielu gałęziach krajowego przemysłu. Teraz przeczytam wam parametry techniczne. Silnik typu S W sześćset osiemdziesiąt na pięćdziesiąt jeden o zapłonie samoczynnym sześciocylindrowy.
Hamulce pneumatyczne, skrzynia biegów mechaniczna pięciobiegowa, rozstaw osi trzy tysiące czterysta milimetrów, długość pojazdu sześć tysięcy sto pięćdziesiąt milimetrów, szerokość pojazdu dwa tysiące pięćset milimetrów, masa własna siedem tysięcy pięćset pięćdziesiąt pięć kilogramów, ładowność siedem tysięcy pięćset kilogramów, prędkość maksymalna osiemdziesiąt kilometrów na godzinę, zużycie, zużycie paliwa dwadzieścia dziewięć litra na sto kilometrów. Więc to już by było na tyle w tym odcinku. Mam nadzieję, że odcinek wam się podobał. No i zapraszam was do obejrzenia kolejnych moich odcinków. Na razie, no i cześć.